Pani Urszula Brylewska, dyrektor Społecznej Szkoły Baletowej i Społecznego Ogniska Baletowego w Częstochowie, jest gościem Radia Fon. Dzień dobry.
Dzień dobry pani.
Pani Urszulo, oczywiście o balecie dzisiaj sobie porozmawiamy, a właściwie o jubileuszu, który już w połowie czerwca, do tego czasu jeszcze mamy troszeczkę. Natomiast zanim przejdziemy o przygotowaniach do jubileuszu, chciałabym porozmawiać w ogóle o całej działalności.
Proszę pani, Społeczne Ognisko Baletowe, bo tak się na początku nazywała instytucja, podjęło swoją działalność w pięćdziesiątym dziewiątym roku. Praktycznie pierwsze spektakle były w pięćdziesiątym dziewiątym roku. Zorganizował to pan Nowakowski, aktor teatru, potem był dyrektorem pan Nysar. Wielu dyrektorów przechodziło, tam paru pani Lechowicz, pani Mrzygłód. To tacy najbardziej długoletni dyrektorzy, że tak powiem, tej instytucji. I w dziewięćdziesiątym czwartym roku, właściwie ja przyszłam w dziewięćdziesiątym roku do pracy w Społecznym Ognisku Baletowym, na prośbę mojej koleżanki, która była ówczesną dyrektorką, pani Ewy Mrzygłód. I zajęłam się tylko jedną grupą. Tak to się zaczęło. Jedną grupą najstarszą młodzieży w ognisku baletowym, ponieważ byłam zaangażowana niezwykle w zespole pieśni i tańca Śląsk. Wrócił pan profesor Hadyna, było bardzo dużo pracy w zespole. Byłam tam bardzo blisko związana z profesorem, z zespołem. I tutaj tylko tak sobie, prawda, taką odskocznię miałam, jak gdyby odskocznię. No ale tak się zdarzyło, że w dziewięćdziesiątym drugim roku postanowiliśmy założyć stowarzyszenie, Towarzystwo Upowszechniania Sztuki Baletowej Terpsychora. Zostałam wówczas jego prezesem tegoż stowarzyszenia. I w dziewięćdziesiątym czwartym roku niestety umarła nam dyrektorka pani Ewa Mrzygłód. I wtedy stanęliśmy, że tak powiem, nad przepaścią, bo ja nie miałam czasu praktycznie rzecz biorąc. Byłam bardzo zajęta w zespole Śląsk. Miałam ciężko chorego męża i teraz dylemat, co zrobić? No i namówił mnie jeden pan, pan Mirosław Kula, który <laughs> namówił mnie, żebym no chociaż na trochę przejęła instytucję, bo nie miał się tak naprawdę kto tym zająć. No bo taniec artystyczny, w ogóle taniec klasyczny, balet to jest taka dziedzina sztuki, że trzeba mieć fachowca po prostu. To człowiek z przypadku nie może tego uczyć, bo to jest najtrudniejsza technika na świecie i trzeba mieć bardzo duże wiadomości, żeby przekazać je drugiemu człowiekowi. Tak to wygląda z tańcem klasycznym. No więc objęłam tą, prawda, dyrekcję na rok. I jestem już dwadzieścia pięć lat. <laughs> W tym roku mam dwudziestopięciolecie Na stanowisku dyrektora Społecznej Szkoły Baletowej. Dlaczego Społecznej Szkoły? Dlatego, że natychmiast jak objęłam dyrekcję, od razu zaczęłam nazywać między nami, bo jakoś Częstochowa nie mogła, społeczność Częstochowy nie mogła się przyzwyczaić do tej nazwy Społeczna Szkoła Baletowa. Zawsze było to ognisko, bo już tradycja, <laughs> tradytion, jak to się mówi, prawda? No więc zawsze było to ognisko, więc yy, ja nazywałam to zawsze szkołą i postanowiłam w końcu zarejestrować szkołę. Yy, Zarejestrowałam ją w Ministerstwie Kultury i Sztuki w dwutysięcznym roku. Oficjalnie jest zarejestrowana pod nazwą Społeczna Szkoła Baletowa w Częstochowie, właśnie nasza szkoła. I od dziewiętnastu z górą lat prowadzę tą szkołę, mam znakomitą kadrę pedagogiczną, mogę się nią naprawdę poszczycić. Jest bardzo profesjonalnie w miarę możliwości, zaznaczam, prowadzona, bo w dwutysięcznym roku spróbowałam poprowadzić szkołę baletową na takich warunkach, jakie wymaga Ministerstwo Kultury i Sztuki. To znaczy wszystkie przedmioty zawodowe. Przez dwa i pół roku mi się to tylko udało, dlatego że weszły stopnie awansu zawodowego nauczycieli, weszło inny system szkolnictwa i po prostu było to niemożliwością. Dzieci były tak niezwykle obciążone, że po prostu nie dawały rady, bo wychodziły ze szkoły o piętnastej, a o szesnastej musiały być u mnie przynajmniej na trzy cztery godziny dziennie.
No tak, to dużo obciążeń.
Co jest niemożliwością, bo to musi być codziennie taniec klasyczny, inne formy tańca, jak taniec współczesny, taniec ludowy, taniec historyczny, taniec charakterystyczny, taniec towarzyski. Wszystkie formy dziecko musi poznać, a oprócz tego oczywiście przedmioty, rytmika, umuzykalnienie, historia tańca, et cetera. A potem jeszcze w najwyższych klasach partnerowanie, więc to jest w ogóle niemożliwością poprowadzić tego typu szkołę na naszym terenie, na żadnym właściwie terenie, powiem szczerze, w obecnych czasach. I te popołudniowe szkoły baletowe są zawsze prowadzone na takiej zasadzie, żeby jak najwięcej uczniowi dać w miarę godzin, które możemy, że tak powiedzieć, wyrwać. My wyrywamy dzieciom godziny. Ja wręcz proszę dzieci, zmobilizujcie się, chodźcie jeszcze przez trochę, naprawdę zdobywacie w życiu zawód. I z tego powodu nie mogę tej szkoły upublicznić, <laughs> ponieważ nie mam pełnego zakresu przedmiotów, bo nie jestem w stanie tego po prostu wprowadzić. I wydaję dyplomy ukończenia Społecznej Szkoły Baletowej w Częstochowie, które są równoznaczne, ponieważ przecież szkoła jest zarejestrowana w ministerstwie, czyli istnieje jako placówka kulturalna, prawda, w edukacji kulturalnej naszego kraju. Tak to wygląda.
Proszę powiedzieć teraz nam o jubileuszu, o takim dostojnym jubileuszu sześćdziesięciolecia.
Jubileusz, jubileusz.
Jak wyglądają przygotowania i co Państwo wystawicie szesnastego czerwca w Filharmonii?
No, jubileusz jest piękny, naprawdę. sześćdziesiąt lat na terenie miasta.
Proszę pani, w takiej instytucji się utrzymać, to jest, uważam, mistrzostwo świata, ale to nie jest tylko moja zasługa. Ja jestem dwadzieścia pięć lat dyrektorem.
A miało być na chwilę, prawda?
A miało być na chwilę, ale byli też inni dyrektorzy, którzy to wspaniale również prowadzili.
Mhm.
Także ja sobie orderów nie przypinam tutaj na pierś tylko i wyłącznie. Natomiast zrobiłam wszystko, żeby, żeby poprzeczkę podnieść, żeby szkoła rzeczywiście była szkołą, żeby nie uczyła tylko fikania, jak ja to nazywam w cudzysłowie, ale naprawdę od podstaw tańca, jako takiego tańca zawodowego. No w tym wypadku kładę ogromny nacisk na taniec klasyczny i na taniec współczesny oczywiście. To są te dwie formy, które są. Ale dzieciaczki oczywiście w małej szkole, jak ja to nazywam, w tym przedszkolu szkoły uczą się tam, prawda, różnych form, uczą się poznawania własnego ciała i tak dalej, i tak dalej. Tu się nie będę rozwodziła, wrócę do jubileuszu, bo jestem gadatliwa potwornie. <laughs> Jubileusz jest piękny. W tym roku, ponieważ jest dwusetlecie urodzin Stanisława Moniuszki, naszego takiego patriotycznego kompozytora, postanowiliśmy y, zrobić spektakl właśnie y, pod kątem jego muzyki, baletowej muzyki, którą y, zrobiłam taki miks muzyczny z różnych baletów, y, poszczególne fragmenty sobie zebrałam, te, które tam sobie wymyśliłam, prawda, bo mam pewien scenariusz. Opowiadamy o jego dworze, o jego, y, o jego twórczości. Taką sobie historyjkę ułożyliśmy, że, prawda, turyści przyjeżdżają do dworu, gdzie się urodził Stanisław Moniuszko i tam, prawda, odbywają się te wszystkie pokazy taneczne związane z jego muzyką, ściśle z jego muzyką. Są to fragmenty z Hrabiny, z Jawnuty, z Na kwaterunku, nawet mam fragment z, z opowieści zimowej, także różne fragmenciki muzyki Stanisława Moniuszki i ten program wystawiamy w pierwszej części. To jest niezwykle trudny program, dlatego że muzyka <laughs> romantyczna jest, no, no w ogóle prawie się jej nie słucha w tej chwili, co jestem w ogóle w szoku, bo gdzie wchodzę, tam disco polo króluje. Bardzo kocham disco polo, w cudzysłowie oczywiście. Jest fajne na weselach, na różnego typu imprezach, natomiast no, wie pani, jak wchodzę do sklepu, to wolałabym w, w głośnikach słuchać Mozarta albo Bacha. O ile, żeby to było przyjemniejsze, naprawdę, nawet robiąc zakupy. No ale nie wiem, dlaczego tak jest. No taki trend, takie trendy, ta fala musi minąć, uważam, i to w końcu minie i ludzie wrócą do przepięknej klasyki, bo muzyka klasyczna jest no, po prostu najpiękniejsza, najwspanialsza i nieprzemijająca.
Tak.
Ma swoje nieprzemijające piękno.
Tak, zawsze będziemy do niej wracać.
Zawsze będziemy do niej wracać, bo musimy do niej wracać, bo to jest podstawa w ogóle.
No, więc robimy Moniuszkę, jest to trudny kompozytor, jest to romantyczny kompo- z epoki romantyzmu, oczywiście wiemy wszyscy o tym i, i dla dzieci jest to trudne. Moje dzieci są przyzwyczajone do muzyki klasycznej, ponieważ my na zajęciach oczywiście pracujemy z akompaniatorami, więc akompaniatorzy nam grają różne fragmenty z muzyki klasycznej na zajęciach, więc moje dzieci słuchają tej muzyki, ale tak normalnie dzieci, czy, czy dzieci słuchają muzyki klasycznej? Nie mówię, że nie. Bo tak nie jest do końca. Nie mówię, że nie, żeby mnie ktoś nie posądził, że aha, tutaj się wymądrza. Nie. Wiem, że są takie szkoły, że rzeczywiście mają jakieś zajęcia muzyczne, gdzie pedagog taki przychodzi i jest fanem muzyki klasycznej, również młodzieży ją przekazuje. Ale młodzież niechętnie. Natomiast moje dzieci muszą i w tym wypadku ta muzyka jest no może nie naj, najwspanialszych lotów, ale jest to muzyka taka bardzo patriotyczna, nasza Polska, nasza Polska osadzona w Polsce, osadzona w naszym kraju, nasze korzenie, no wiadomo, śpiewniki patriotyczne Stanisława Moniuszki, no jest to taki kompozytor, który no, no i najpiękniejsze, prawda, jego opery Halka, prawda, i Straszny Dwór i właśnie między innymi kończę tą część pierwszą Halką, Mazurem z Halki, z, z, Mazurem z Halki, z opery Moniuszki, dużym Mazurem na trzy grupy młodzieży, także będzie pełna scena. Myślę, że będzie bardzo ciekawa ta część.
Czy wszystkie dzieci będą brały udział w...
Tak, w pierwszej części, w pierwszej części, czyli w części moniuszkowskiej, nie biorą udziału tylko klasy pierwszoroczne. Natomiast w drugiej części biorą udział wszystkie dzieci, dlatego że na sześćdziesięciolecie, bo z reguły klasy pierwszoroczne nie biorą udziału, bo to są maluszki, boimy się, dzieci mają różne reakcje, wie pani, czasami płaczą, nie chcą wyjść na scenę, no jest po prostu tak, jak jest. Natomiast w tym roku już przygotowujemy dzieci, żeby je zmobilizować, te małe, żeby wyszły na scenę, ponieważ w drugim roku mamy taki pitawal, taki przegląd naszych pozycji sprzed ostatnich dziesięciu lat. Wydaje nam się, że te najlepsze wybraliśmy, to ocena należy oczywiście do widza i będziemy te pozycje pokazywali w drugiej części, więc będzie już taka część troszeczkę rozrywkowa, bo już do zupełnie innej muzyki, do muzyki filmowej, więc zupełnie inne, że tak powiem, treści choreograficzne, bardziej taka muzyka, prawda, rozrywkowa, o tak bym to określiła, i również taniec inny, również forma.
Mhm. Czy szesnastego czerwca wszyscy są zaproszeni? Wszyscy mogą przyjść do Filharmonii, zobaczyć ten spektakl?
No nie wszyscy, dlatego że jest tylko osiemset miejsc w Filharmonii, a sami moi rodzice natychmiast zajmują te <laughs> miejsca. Także, no i oczywiście zaproszeni goście, bo to wielka feta, więc tutaj będę miała sporo zaproszonych gości.
Ale myślę, że bilety dla indywidualnych osób na pewno też się znajdą, także jeśli
No, nie jestem tego <laughs> pewna, wie pani, ponieważ zawsze mamy kłopot z tymi biletami dla indywidualnych osób, ale jeżeli oczywiście wcześniej ktoś będzie zainteresowany bardzo, to zapraszamy, bo mamy nawet, są takie lata, że po prostu wydzielamy rodzicom te miejsca, bo to my nie traktujemy tego jako bilet, wie pani, to jest taka cegiełka tylko na, na naszą działalność, na działalność stowarzyszenia, Towarzystwa Upowszechniania Sztuki Baletowej, ponieważ szkoła pracuje tylko od września do czerwca i lipiec, sierpień opłaty trzeba wnosić, prawda?
Mhm.
Ludzi na etatach, których mamy, trzeba zapłacić, więc te pieniążki idą właśnie na ten cel, na działalność, tak.
Mhm. Jeszcze tak na zakończenie naszej rozmowy, proszę powiedzieć, czy cały czas trwa nabór do szkoły, czy nowe osoby mogą się do Państwa zapisywać?
Proszę pani, pierwszoroczne dzieci tak, małe dzieci tak.
Mhm.
Jeżeli mamy bardzo zdolne dziecko, też. Zawsze przyjmujemy dziecko, zawsze. Z tym, że jest taka sytuacja, że jest, jeżeli jest to przed popisem, to oczywiście takie dziecko nie bierze udziału w popisie, bo po prostu nie zdążymy go przygotować, to jest oczywiste.
Mhm.
Ale z reguły przyjmujemy dzieci na koniec czerwca, mamy eliminację, to jest tak około dwudziestego piątego czerwca, jak również na koniec sierpnia, około dwudziestego piątego sierpnia robimy takie trzy dni eliminacji w odpowiednich godzinach, żeby sobie rodzice mogli, jesteśmy do dyspozycji, mogli sobie przyjść.
Mhm. Bo teraz siedziba szkoły baletowej mieści się <laughs> na dworcu, prawda?
Tak to wygląda. <laughs> W bardzo dziwnym miejscu. Pierwsza chyba szkoła w ogóle w Polsce na dworcu. Nie wiem, czy na świecie, bo nie sprawdzałam, natomiast w Polsce na pewno. Dworzec P K P, muszę tu bardzo pochwalić, częstochowski dworzec P K P i województwo również. Bardzo nam poszedł na rękę. Naprawdę jestem szapoba, że tak powiem, bo pomogli nam wyremontować lokal, podnieśli nam sufity, tak jak sobie tego życzyłam. Zrobili nam przejścia komunikacyjne, także mamy szkołę jak gdyby odciętą od dworca zupełnie. Wszystkie wejścia od strony dworca są zamknięte, natomiast dzie- dzieci wchodzą od strony Orzechowskiego klatką schodową, także praktycznie nie ma tam kontaktu z dworcem. Oczywiście jak wychodzą z szatni, to wiadomo, że wyjdą na ten dworzec, przecież dzieci to są dzieci tylko, prawda? No trudno je tam, prawda, w jakieś kajdany zamknąć, nie ma rady, nie ma rady na to, one zawsze gdzieś tam sobie wylecą. Natomiast jest szkoła zupełnie oddzielona od dworca. Jest pięknie, jest piękny napis, nasze logo na szybach, także łatwo jest nas znaleźć. Na drugim piętrze dworca wejście od Orzechowskiego. Przy banku In- Invest chyba, nie wiem nawet jaki ten bank.
Ja myślę, że bliżej tego jubileuszu jeszcze pod koniec maja na pewno się spotkamy. Opowie nam Pani, jak tam idą dalej przygotowania. Także na razie serdecznie pełną parą.
Pełną parą już idą, ale oczywiście to jest...
Pod koniec maja to już pewnie będzie wszystko dopięte na ostatni guzik.
Tak, to jest mnóstwo kostiumów do uszycia, mnóstwo choreografii do zrobienia. To jest po prostu Wie pani, no przygotować spektakl na dwieście dwadzieścia dzieci to jest po prostu e, potworna praca. Ja mam pięciu pedagogów, którzy naprawdę ciężko pracują, bo to już naprawdę nad choreografią to trzeba się pochylić, żeby to miało ręce i nogi, bo e, zawsze wychodzimy z założenia, że co z tego, że to jest amatorskie, że tak powiem, e, amatorski twór, tak to <laughs> nazywam, twór. Ale proszę pani, ale podchodzimy do tego profesjonalnie niezwykle, oczywiście, ponieważ jest to szkoła i szkoła musi pokazać, co potrafi. Dzieci muszą, muszą być nauczone tańca, a nie tylko tam wyćwiczone tańca, prawda? One muszą dokładnie wiedzieć, co one robią i znać możliwości swojego ciała. To jest, to jest najważniejsze. Poznawanie możliwości swojego ciała. O tak to ujmę może. <laughs>
I tak zakończymy naszą rozmowę. Bardzo dziękuję. Pani Urszula Brylewska, dyrektor Społecznej Szkoły Baletowej i Społecznego Ogniska Baletowego w Częstochowie, była gościem Radia Fon.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.